Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Otwórzcie sobie proszę list do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty i przeczytam wersety od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego. Chrystus bowiem wszedł nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, będącej odbiciem prawdziwej świątyni, ale do samego nieba, aby teraz wstawiać się za nami przed obliczem Boga, a nie po to, aby się wielokroć tam miał ofiarować, jak arcykapłan, który co roku wychodzi do świątyni z krwią cudzą, gdyż w takim przypadku musiałby cierpieć wiele razy od stworzenia świata. A tymczasem raz jeden ukazał się teraz na końcu wieków, aby zgładzić grzech przez ofiarę z samego siebie. Piękny fragment tego, co uczynił Pan Jezus. Dlaczego dzisiaj czytam ten fragment? Dlatego, że rano jakoś tak wpadł mi w ręce pewien podcast. To znaczy się, no, przeglądałem, co tam się dzieje na YouTubie i jakoś pokazał mi się podcast. Zainteresował mnie, więc tytuł zainteresował mnie, więc włączyłem ten podcast. Był to podcast, właściwie to była czytana książka pewnego chyba księdza albo zakonnika, teraz nie pamiętam, to nieistotne jakie nazwisko. Natomiast był tam fragment i taka wypowiedź, że Pan Jezus pokutował za ludzi. Dalej była mowa o tym, że ta pokuta właśnie to była ofiara Pana Jezusa przed Bogiem i również Pan Jezus wstąpił do otchłani, aby głosić ludziom Ewangelię i ogłosić to, że właśnie ta śmierć wykonała się. No i generalnie rzeczywiście my wiemy, że Pan Jezus umarł na krzyżu, ofiarował samego siebie, tak zresztą jak tutaj czytaliśmy w liście do Hebrajczyków. Natomiast moją uwagę zwróciło to słowo pokutował. Tam było użyte, że Pan Jezus pokutował za ludzi. I tak zastanowiłem się, czy można użyć takiego słowa i czy to jest w ogóle prawidłowe i logiczne, że Pan Jezus pokutował za ludzi. Dlatego, że inny fragment, na przykład w Ewangelii Marka, w Ewangelii Mateusza również jest opisane, kiedy Pan Jezus zaczyna naukę, idzie i mówi: pokutujcie i wierzcie Ewangelii, przybliżyło się Królestwo Boże. I tu mnie tak zastanowiło, przecież Pan Jezus mówi, żebyśmy to my, ludzie, pokutowali. A tutaj pewien ksiądz czyta, że Pan Jezus pokutował za ludzi. No i jak to się ma? Czy, czy to Pan Jezus za nas pokutował? Czy to może my pokutujemy? No i zacząłem się nad tym zastanawiać, dlaczego zostało tak powiedziane i co tak naprawdę oznacza Pokutować. I słuchajcie, sięgnąłem do słownika języka polskiego. Znalazłem tutaj słowo pokutować i po pierwsze ono oznacza odprawiać pokutę. Po drugie, i mam w religii katolickiej, cierpieć w czyśćcu za grzechy, oczekując zbawienia. Po trzecie, według wierzeń ludowych, straszyć po śmierci pod postacią ducha, to pokutować. Po czwarte, odczuwać na sobie skutki jakiegoś czynu, postępku. Po piąte, trwać, istnieć jako przeżytek. I po szóste, przebywać gdzieś pod przymusem. To mówi słownik języka polskiego, więc po polsku pokutować właśnie oznacza takie rzeczy, jak tutaj te sześć rzeczy, które wymieniłem. Natomiast kiedy mówimy, że Pan Jezus na przykład pokutował, to z całą pewnością odnosimy się do kwestii biblijnej. I kiedy Pan Jezus mówił pokutujcie, to też, no przecież czytamy to w Biblii i czy miał właśnie na myśli to samo, co, co by można było powiedzieć, że On pokutował. No bo Pan Jezus, powiedzmy, pokutował, czyli co? Zrobił coś, ofiarował Panu Bogu na przebłaganie za grzechy ludzi. No i rzeczywiście Pan Jezus to uczynił. Pan Jezus coś zrobił dla człowieka. Ale czy można to nazwać pokutą? Czy to jest dobrze użyte słowo pokuta? I co teraz oznacza słowo w ogóle pokuta? Kiedy właśnie w tym sensie biblijnym, w tym sensie wiary używamy słowa pokuta. No, dzisiaj bardzo często nam się kojarzy to słowo właśnie pokuta, czyli odprawiać pokutę. Kiedy zgrzeszy człowiek idzie do spowiedzi, bo rzeczywiście należy wyspowiadać się z grzechów, to dostaje od księdza w wierze rzymskokatolickiej, chyba w grekokatolickiej również, no jest kilka tych religii, tych wyznań, gdzie dostaje się pokutę, czyli trzeba coś zrobić. Na przykład trzeba przychodzić na jakieś dodatkowe msze, nabożeństwa, może trzeba poczytać jakiś fragment pisma, może trzeba jakieś dodatkowe modlitwy odmówić. No i z tym nam się właśnie kojarzy ta pokuta, czyli odprawiamy pokutę. I Pan Jezus rzeczywiście, kiedy czytamy na przykład w tej Ewangelii Mateusza, czwarty rozdział i siedemnasty werset, wzywa nas wszystkich do pokuty. Ale czy Pan Jezus wtedy miał na myśli, że mamy coś zrobić? Czyli pokutować, coś zrobić, aby zadowolić Pana Boga, a następnie dopiero wierzyć Ewangelii? Kochani, no niestety tak wiele osób myśli, ale musimy sobie zdać sprawę z tego, że Biblia została napisana nie w języku polskim. To, co tutaj czytaliśmy, ja czytałem, jest to tłumaczenie polskie, po polsku. Przetłumaczyli to akurat benedyktyni tynieccy. Natomiast tłumaczyli to z języków oryginalnych, to jest w Nowym Testamencie, czyli tłumaczyli to z greki. No i teraz, kiedy sięgniemy do greki i chcemy znaleźć słowo pokutować, to kiedy Pan Jezus mówił pokutować, to znajdziemy tam takie piękne słowo metanoeo.
O, metanoeo, dokładnie. To jest na przykład to, które zostało użyte w Ewangelii Mateusza cztery siedemnaście. I co ono oznacza? I sięgnąłem tutaj sobie do słownika greckiego, aby sprawdzić. I porównajmy to ze słownikiem języka polskiego. Więc po grecku metanoeo, czyli to pokutować, znaczy zastanawiać się po fakcie, zmieniać myśl, odwracać myśl od czegoś, stąd późniejsze żałować za coś, odczuwać skruchę, nawracać się, nawracać się z czegoś, właśnie pokutować, odsuwać myśl od czegoś, żałować za coś. To znaczy słowo właśnie pokuta, jeżeli chodzi i jeżeli spojrzymy do słownika języka greckiego. Dlaczego o tym mówię? No bo wyraźnie widzimy, że te zrozumienia tego słowa w języku polskim, a w języku greckim są zupełnie inne. I kiedy mówimy, że Pan Jezus pokutował i rzeczywiście używamy tego polskiego słowa, czyli zrobił coś za nas, cierpiał za, za grzech, to rzeczywiście można by było tak użyć. Natomiast kiedy czytamy Biblię i Pan Jezus wzywa nas do tej pokuty, to kochani, musimy przyjąć tłumaczenie z języków oryginalnych i musimy sięgnąć do tego, co to miało naprawdę znaczyć, bo Biblia nie przez przypadek została napisana w języku greckim. Więc co prawda czytamy dla lepszego zrozumienia tłumaczenie z języka polskiego, czy na język polski z języka greckiego, ale pamiętajmy, że natchniony tekst jest tekst oryginalny, czyli z języka greckiego. Więc tao metanoeo, czy bardziej tak może słyszeliście metanoja, to jest właśnie zmiana sposobu myślenia. I słuchajcie, to słowo jest użyte dość często właśnie w Biblii. Kiedy Pan Jezus potem pisze listy do siedmiu zborów, na przykład do zboru w Efezie, jest to opisane w objawieniu, czy inaczej w Apokalipsie świętego Jana, też mówi właśnie o tym, aby oni tam pokutowali, czyli zmienili sposób myślenia. Popatrzcie się, jaka różnica, kiedy mówimy o pokucie jako o zmianie sposobu myślenia, a zrobieniu czegoś. Zupełnie dwie różne sprawy. Dlatego tak dużo jest rozbieżności, dlatego tak dużo jest niezgody, no i niestety walki zazwyczaj pomiędzy tak zwanymi katolikami a protestantami. Ponieważ musimy wziąć pod uwagę, jak tłumaczymy to pismo i co oznacza dosłownie to słowo pokutować, czyli nawrócić się, upamiętać się, zmienić sposób myślenia. Kiedy dojdziemy do wniosku, że pokuta to jest zrobienie czegoś, bo na przykład dodatkowo się pomodlę, gdzieś pójdę, będę coś robił, To tak jakbyśmy chcieli dołożyć do tego zbawienia, a potem wierzyć Ewangelii. Rzeczywiście jedyny, kto mógł coś zrobić, to był Pan Jezus Chrystus. I On rzeczywiście zrobił. Fizycznie coś zrobił, aby zadowolić Boga. Ale jak czytaliśmy w tym fragmencie, to tylko On mógł tak zrobić. My już nie jesteśmy w stanie. Dlatego ta pokuta, o której czytamy w Biblii w języku polskim, oznacza zmienić sposób myślenia. Niejednokrotnie też nam się to kojarzy, tutaj tak bardziej w stronę teraz powiedzmy braci i sióstr protestantów. Wydaje nam się, że kiedy mówimy o pokucie, to zmieniamy ten sposób myślenia, odrzucamy grzech, a potem wierzymy Ewangelii i już jest to zabieg jednorazowy. My kiedyś pokutowaliśmy i no i tyle. Natomiast kiedy czytamy właśnie Pismo Święte, to widzimy, że Pan Jezus wzywa nas do pokuty wiele razy, do zmiany tego sposobu myślenia wiele razy. Nawet wtedy, kiedy już otrzymaliśmy zbawienie, kiedy uwierzyliśmy Ewangelii, to wciąż Pan Jezus wzywa nas do pokuty. Dlaczego? Po co? No, bo potem jeszcze działa Duch Święty, który nam pokazuje, jak wiele jeszcze rzeczy musimy zmienić w naszym życiu, jak właśnie wiele razy musimy zmieniać swój sposób myślenia, bo nam się wydawało, że już wszystko wiemy, ale Duch Święty nam pokazuje przez Pismo Święte, przez Kościół, że jeszcze wiele jest do zmiany. Dlatego ludzie wierzący również mają pokutować. No i tu jest właśnie przykład tych siedmiu zborów opisanych w Apokalipsie świętego Jana. Właściwie do każdego z nich Pan Jezus mówi, przecież do Kościoła, do ludzi wierzących, którzy no, są wymieniani, że to dużo dobrych rzeczy zrobili oczywiście już po uwierzeniu, ale jest też wiele rzeczy, których na przykład zaniedbali albo troszeczkę jakby się uwstecznili, albo jeszcze nie zrobili. I też Pan Jezus wzywa, pokutujcie, zmieńcie swój sposób myślenia. Kochani, myślę, że jest to ważny temat, aby zrozumieć dobrze, co znaczy pokutować, ponieważ no, pokuta jest wymagana, żeby to dobrze teraz powiedzieć i nikt nie czepiał się teologicznie, ale myślę, że i tak się będą czepiać, jest wymagana do tego, abyśmy osiągnęli zbawienie. Jeżeli nie zmienimy swojego sposobu myślenia, to nie jesteśmy w stanie przyjąć Ewangelii, czyli tego, co rzeczywiście Pan Jezus fizycznie zrobił dla nas, że umarł za nasze grzechy. Popatrzmy na to, co zrobił. Rzeczywiście moglibyśmy powiedzieć, bo to była jakaś książka, że Pan Jezus pokutował i w myśl rozumienia polskiego zrobił coś dla nas. Ale słuchajcie, my kiedy pokutujemy, to znaczy się, że zmieniamy sposób myślenia. Odrzucamy te stare myśli, to co było w nas, a zwracamy się ku myśli Bożej oczywiście, bo wciąż mówimy o zbawieniu w Jezusie Chrystusie, czyli w Bogu.
To jest diametralna różnica, więc wszystkie zabiegi, czyny, które my próbujemy zrobić i nazywamy to pokutą, są niestety tylko czynami i martwymi uczynkami, które no niestety nie przyprowadzą nas do zbawienia. Jedyne co pokutować, to zmienić sposób myślenia, odrzucić to wszystko, co było i zwrócić się właśnie ku Bogu. Mam nadzieję, że pomoże to zrozumieć i zastanowić się właśnie nad tym, czym jest prawdziwa pokuta, upamiętanie albo inaczej nawrócenie. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy. Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.